Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pomidorowy temat, czyli Amore Pomidore, temat marca. Kiedy siać, kiedy pikować, kiedy wsadzać. Na początku swojej drogi ogrodniczej usłyszałam taką radę. 8 marca sieję, 8 kwietnia pikuję, 8 maja wkładam do ziemi. Jest to dobry termin i mniej więcej tego terminu staram się trzymać. Oczywiście dostosowuję to też do warunków pogodowych, a teraz też do kalendarza księżycowego, natomiast mniej więcej w tym czasie się trzymam. Kochani, nie warto wcześniej wysadzać pomidorów. Naprawdę nie warto. Jeżeli nie mamy ocieplanych szklarni, jeżeli nie mamy warunków, to naprawdę nie ma się co spieszyć, żeby mieć ten tydzień czy dwa wcześniej pomidory. Bo te krzaczki są potem zziębnięte, jak są za szybko przesadzone do gruntu i one później też łatwiej łapią wszelkiego rodzaju choroby. Mi się zdarzyło tak chyba w pierwszym roku albo w drugim, jak uprawiałam pomidory, że 8 maja wstawiłam je do szklarni, potem przychodziły takie przymrozki w nocy, latałam, jeździłam, bo jak już wiecie z poprzednich odcinków, ja mam działkę ROT, nie przy domu. Jeździłam wieczorem, zapalałam znicze, ogrzewałam tunel foliowy, rano trzeba było jechać, otworzyć, bo znowu w dzień temperatura była wysoka. Miałam już całe sine krzaki, wydawało się, że nic z tego nie będzie. Oczywiście one odbiły, plonowały. Akurat no mi się udało, że mi plonowały tamtego roku, to chyba nawet do października zbierałam jeszcze pomidory. Ale nie zawsze się tak udaje, bo osłabione krzaki na początku później łatwiej łapią choroby. Więc po kolei jak to u mnie wyglądało. Zaczynamy od wyboru nasion. Ja co roku testuję różnego rodzaju nasiona. Jeżeli są jakieś szczególnie dobre, ja szczególnie dobre to są właściwie pomidory malinowe. U mnie porażką okazały się De Pera de Arbuzo. Owszem, bardzo duże pomidory, ale wcale nie było ich tak dużo na krzaku. Więc zaczynam od wyboru nasion. Następnie nasiona wysiewam właśnie w okolicach 8 marca. Jeżeli chodzi o ten rok, to zgodnie z kalendarzem księżycowym idealny czas na siew i sadzenie owoców, bo pomidor jest owocem, to jest 4, 5, 14, 15 marzec. Nie zrobię tego dzisiaj, 4 marca, nie zrobię tego jutro. Poczekam w tym roku do 14-15 marca, z uwagi na to, że no jest mało słońca, jest pogoda taka, jaka jest, nie będę się spieszyć.
I teraz dalsze pokazuję Wam na podstawie moich zdjęć z zeszłego roku, jak przebiegał cały proces i jak ja sobie radzę z tym w warunkach domowych. Mniej więcej po miesiącu pomidory nadają się do przepikowania. W zeszłym roku bardzo mnie zaskoczyły, wszystkie 6 odmian przepięknie mi wykiełkowały. Miałam bardzo dużo sadzonek pomidorów, w zasadzie część po prostu sprzedałam. Po pikowaniu, jak pomidory najlepiej jest pikować pod same liście, czyli najgłębiej jak się da. Zresztą pomidor jest takim chwastem, mało kto o tym wie. On będzie bardzo walczył o przeżycie. Ile wsadzicie w ziemię, tyle się ukorzeni. Często się zdarza też tak, są takie osoby, że jak pomidor za bardzo jest za wysoki, to go wsadzają nawet nie pionowo, tylko lekko poziomo, jak jest za bardzo wyciągnięty. I wtedy jeżeli jest poziomo, to on też tą całą swoją masę, którą ma pod ziemię, zamieni w korzeń. Więc pikuję je pod same liścienie i wtedy już jest w domu tak zwana szklarnia domowa, żeby one miały dużo światła, stoją u mnie przy oknie balkonowym. Wiadomo, że już pod koniec marca, początek kwietnia w naszej szerokości geograficznej i w ostatnich latach robi się już naprawdę ciepło w dzień, więc ja po prostu je wystawiam i hartuję na balkonie. One w dzień sobie stoją na balkonie, na noc je wstawiam do domu. Tutaj pod ręką w domu mogę to robić. Nie mam możliwości wietrzenia pomidorów na działce. Zupełnie inaczej sytuacja przedstawia się, jeżeli ktoś mieszka po prostu w domku jednorodzinnym w domu i ma obok zaraz szklarnię ogrzewaną lub tunel foliowy ogrzewany. No taka sytuacja, wiadomo, wtedy jest inaczej. Tam można szybciej przenosić rośliny, one też w nocy można im podtrzymywać temperaturę. Natomiast moje filmiki są dla takich działkowiczów też jak ja, które mają ogrody ROT, które muszą się męczyć w warunkach mieszkaniowych. Pokazuję Wam też na filmikach z poprzedniego roku, jak pięknie ukorzeniane są sadzonki. I takie sadzonki mniej więcej właśnie w połowie maja, zależy, czy no wszystko patrzę, jaka jest pogoda i jak bardzo temperatury spadają w nocy i jak często spadają temperatury w nocy. Więc mniej więcej od początku do połowy maja wysadzam je wtedy pod tunel foliowy. Na kolejnych zdjęciach widzicie, jak szybko pomidory przyrastają. Ważna jest taka rzecz, aby w trakcie ich tego pierwszego, zwłaszcza rozwoju, bo tak jak wspomniałam wcześniej, pomidor to chwast, obrywać tak zwane wilki. Wilki to są takie jednostki, które znajdują się między dużym liściem. Jak macie grubą łodygę i od tej grubej łodygi będziecie widzieć, że idą wam liście, bądź nawet już gałęzie z zawiązującymi się owocami, to nad tymi łodygami powstają takie mniejsze odrosty i to są właśnie wilki.
Jak znajdę zdjęcie w internecie, to umieszczę też w filmiku. Ważne, żeby obrywać te wilki. Ważne, niektórzy uszczykują też górę. Ja to w zależności od tego raczej tego nie robię. Mi zależy też na dużej ilości owoców. Ale z drugiej strony, żeby mieć dużą ilość owoców, trzeba pilnować, żeby nam krzak nie poszedł w liście. Nie używam jakichś specjalnych, znaczy tak, jeżeli miałam w folii w gruncie, nie używałam żadnych specjalnych odżywek do pomidorów. Jedynie czym podlewam, to podlewam gnojówką z pokrzywy na zmianę z gnojówką ze skrzypu polnego, ponieważ u mnie na działce jest kwaśna ziemia, mam bardzo dużo skrzypu polnego. Można też podlewać, jeżeli macie dostęp, bardzo dobrym składnikiem jest z żywokostu, gnojówka z żywokostu. W momencie, kiedy zaczęłam uprawiać je w wiaderkach, które widzicie na zdjęciach, zasilam je do pomidorów, odżywką do pomidorów. Dlatego, że w wiadrze jest mniejsza ilość, jak wiadomo, ma ograniczony zasób glebowy, a pomidor jest bardzo, bardzo żarłoczny. Więc zasilam je odżywką do pomidorów. Wiecie co, nie zdarzyło mi się, żeby zaraza mi weszła pod folię, a mam pomidory już któryś rok w folii. Pierwszego roku w ogóle swojej przygody miałam je w gruncie, też udało mi się uchronić je od zarazy ziemniaczanej, natomiast przegrałam, bo to był taki rok, gdzie były u nas bardzo częste i obfite deszcze, więc przegrałam ze zgnilizną, z tym, że było zbyt mokro. Dlatego zdecydowałam się na foliak. Jeżeli nie stać Was na foliak, bo też jest to jakiegoś rzędu koszt, to chociaż jakiś daszek dla tych pomidorów, żeby w przypadku deszczów faktycznie nie dostawał aż tyle. Pomidor nie lubi być podlewany na liście. I tak jak widzicie, uprawa pomidorów jest możliwa z wyhodowanych nasion w domu. Pokazuję Wam moje plony. Ja się pomidorami cieszę swoim smakiem. Nie kupuję w ogóle pomidorów już od kilku lat, a w dobrych latach potrafią mi kwitnąć krzaki nawet do października i zdarzało się tak, że i na święta jadłam swoje pomidory, czego i Wam serdecznie życzę. To już koniec tego odcinka Amore Pomidore. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się coś przydało, to fajnie. Jeżeli nadal chcecie śledzić ze mną drogę działań ogrodniczych w roku 2022, to zachęcam do subskrypcji kanału. Proszę również o pozostawienie po sobie śladu w postaci komentarza lub lajka. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.